WIRON miał być gwiazdą polskich finansów. Miał zastąpić WIBOR i dać nam przejrzystość, uczciwość i nowoczesność w kredytach. Ale coś poszło nie tak. Okazało się, że WIRON jest niestabilny. Mało transakcji, dużo wahań, trudno przewidzieć ratę kredytu. I tak zamiast wielkiego wejścia reforma z WIRONem została zamrożona. Ale na scenę wszedł polstr. Wskaźnik tworzony przez N B P oparty na bezpiecznych transakcjach z zabezpieczeniem. Stabilniejszy, odporniejszy, bardziej realny kosztom pieniądza. Dla zwykłego kredytobiorcy to może oznaczać mniejsze ryzyko i przewidywalność. Czy polstr zastąpi WIBOR? Wszystko na to wskazuje. W finansach jak w życiu nie zawsze pierwszy pomysł jest najlepszy. Dlatego warto śledzić, co się zmienia i cierpliwie budować swoją wiedzę. Zaobserwuj po więcej.